Jezus wie, co się dzieje. I Ewangelia Mateusza, i Ewangelia Marka wcześniej opowiedziała, że Jezus kiedyś pierwszy raz, kiedy zaczął publiczną działalność, przechodził obok Jeziora Galilejskiego, zobaczył Szymona, zobaczył Jakuba i Jana i powiedział im: pójdźcie za mną. I oni zostawili wszystko, mówi Ewangelia, zostawili sieci, rzucili, zostawili łodzie, zostawili ojca Zebedeusza, poszli za Jezusem. A potem co się stało? A potem nagle okazało się, żal im się zrobiło? Tego rzucenia wszystkiego? Pomyśleli, że Chrystus, okej, piękny, ale to nam nie wystarczy. Chrystus może być tylko pretekstem do pięknych chwil, ale życie jest życie. Trzeba wrócić i wziąć się za y, robienie życia po swojemu. Wrócili pod osłoną nocy, żeby trochę znowu zarobić, żeby wrócili do swojego dawnego nawyku, że wszystko zależy od ciebie, wszystko jest na twojej głowie. Jezus Jezusem i tamtej nocy nic. Wyniknęło im jedno wielkie nic. Jedno wielkie G. Jezus rano zauważył te łodzie i zauważył to odstępstwo, tę, to krętactwo, to kłamstwo w swoich pierwszych uczniach. Zapowiedź cichej apostazji. Oficjalnie tutaj przychodzimy, należymy, ale tak naprawdę sercem jesteśmy gdzieś indziej. Tutaj możemy stać pod obrazem i mówić: Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Wyjdziemy na zewnątrz, weźmiemy portfele do ręki, weźmiemy swoje rachunki do ręki, swoje komputerki do ręki, swoje smartfoniki do ręki. I potem już dalej się zaczyna liturgia odwrócona. Jezu, ufam sobie, Jezu, ufam sobie, ufam sobie, tylko sobie. Chcesz, umiesz liczyć, licz na samego siebie. To jest ta ukryta, ta miękka, ta soft apostazja, którą Jezus widzi.